Cześć, witajcie. Dzisiaj znowu karty z Ekstraklasy. Będzie tego trochę więcej niedługo, bo chcę się uporać z tą kolekcją, a następnie zacząć zbierać na tych kartach autografy. No i wtedy będzie dopiero ciekawie, bo z tego powinny być bardzo ciekawe filmiki. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobało. Ale żeby to rozpocząć, muszę zebrać tę kolekcję. Zostało mi tam jeszcze naprawdę bardzo, bardzo dużo kart do zebrania. Za część już się wymieniam, dogrywam parę wymian. W opisie pod filmem zostawię Wam link do tego całego Laststickera, na którym założyłem ostatnio konto. Zostawię też listę moich braków, jeżeli ktoś tak woli. Jeżeli będziecie mieli większą ilość takich kart, to odezwijcie się do mnie na fanpage'u, do którego link także będziecie mieli w opisie. A dzisiaj trzy saszetki, takie luźne trzy saszetki, które wziąłem z Carrefoura. No i zobaczymy, może coś wpadnie ciekawego, może jakieś nowe karty. Ostatnio otworzyłem 5 saszetek, to tylko dwie powtórki były, tak to bardzo fajnie to wyszło. Może dzisiaj będzie podobnie. Zobaczymy. No to jedziemy. Najpierw mamy Termalikę Bruk-Bet Nieciecze, Dawid Sołdecki, Sergiusz Prusak z Górnika Łęczna, Tomasz Kędziora z Lecha Poznań, Międzynarodowy Wild Donald Guerrier. Guerrier mam chyba na limitce, ale takiej karty chyba jeszcze nie miałem, tak mi się wydaje. Bardzo fajna karta. Do Krakowa mam niedaleko, może Wiślaków zbiorę na jakimś treningu, jeszcze zobaczymy, będę myślał o tym później, jak już wszystko pozbieram. I w jaki sposób to potem dokończyć tę kolekcję, tak jak Wam mówiłem, będę chciał zebrać autografy, ale o tym później. Następnie Mateusz Cetnarski z Cracovii to powtórka i zawodnik z potencjałem Robert Jeż z Górnika Zabrze. Do Zabrze mam bardzo blisko, także z tym na pewno nie będzie problemu. A my jedziemy dalej. Druga saszetka. Ta pierwsza całkiem udana, zobaczymy jak dalej. I zaczynamy. Dariusz Trela z Korony Kielce, Łukasz Madej z Górnika Zabrze, Sebastian Ziajka z Termaliki i ponownie Mateusz Cetnarski, ale teraz już na karcie ulubieńcy fanów. Takiej karty na pewno nie miałem, tego jestem pewien. Także bardzo, bardzo fajnie. Tak jak mówiłem, Kraków bardzo blisko, także, znaczy bardzo blisko, godzinka drogi, więc to nie powinno być problemu. Następnie Piotr Tomasik z Jagiellonii Białystok i ponownie zawodnik z potencjałem Sasza Żiwec z Piasta Gliwice. Do Gliwic tym bardziej mam blisko. Także tak z tymi drużynami ze Śląska problemu na pewno nie będzie i tymi z Krakowa, bo to Rzut beretem, gorzej będzie z innymi, ale postaram się to pozbierać w momencie, kiedy będą przyjeżdżały na mecze, czy to z Ruchem, czy z Górnikiem, czy właśnie z Piastem. Zobaczymy jeszcze. A to, co się nie uda, może ktoś będzie chętny na pomoc w takim zbieraniu i zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale jedziemy dalej. Górnik Łęczna, Tomislav Božić, Marcin Kamiński z Lecha Poznań. Trzęsienie ziemi, przepraszam. Piotr Grzelczak z Jagiellonii Białystok. Wschodząca gwiazda Przemysław Mystkowski z Jagiellonii Białystok. Jakub Tosik z Zagłębia Lubin. To chyba przed chwilą było. Nie, nie, nie jestem pewien, ale możliwe. I na koniec kluczowy zawodnik Maciej Makuszewski z Lechii Gdańsk. Tego też na 100% nie miałem, także bardzo fajne te trzy saszetki. Mam nadzieję, że nie będzie tam wielu powtórek. Kilka było na pewno, ale większość kart wydała mi się nowa. Lechię prawdopodobnie będę zdobywał przez list. Może napiszemy też, może pojawi się to jako odcinek serii Piszemy Listy. A na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia.